Siemaneczko dziki, dziś jest poniedziałek, ja tutaj siedzę od soboty na rybkach sobie. Wstępu zapomniałem nagrać, bo jestem od soboty wieczorem i przyszedłem to, za czym się rozwinąłem i wszystko przygotowałem, to już było za późno i zapomniałem, ale dzisiaj za to w poniedziałek nagrywam to i co was mogę powiedzieć. Zapraszam was na film, na karpie z rzeki Ebro. Mamy, panowie, 15 po 6. A tu jest hol karpiora takiego, no około 12 kilo może mieć. Jest po walce pobijany trochę. Patrzcie. Karpior ładny taki. Tylko żeby się nie rzucał, bo on jest tak żywy, tak waleczny. Zobaczcie. Około 12 kilo może mieć. Kawał fajnego rybska. 6 rano, strzał. Leciałem z namiotu jak głupi. <laughs> Do niego. Ale to dobrze, on głupi też jest, bo dzikus. Poszedł jak głupi tak samo. Wypuszczamy rybsko, żeby go nie męczyć. On jest głupi taki, się narzucał. O, właśnie. O to chodzi. Wypuszczamy rybsko. Trochę go napowietrzymy. Trzymaj się. Trzymaj się, ziomek.
Rybsko siedzi. No to panowie mamy, nie wiem no, będzie siódma z kawałkiem. Mam trzeciego karpia złowionego, jednego malutkiego, jednego dużego. I teraz złowiłem karpia, którego chciałem złowić zawsze. Złowiłem, ale zawsze jakieś tam mniejsze. Ten też jest, nie jest za duży, ale już ładnie był. Ładnie wziął. Ale opobijane są od. Zobaczcie, o, poczekajcie, ja muszę z podbieraka wyjąć. O, tak słabo to. Widzicie, ale ja przestawię tą matę. Zobaczymy tak tutaj na ten, na kamień. Na ten, dobra. O takim karpiu właśnie mówiłem do was chyba wczoraj na live'ie, że chciałbym takiego tygrysa złapać. No leż, spokojnie, bo ty musisz być w całości, iść do wody. Was jest tutaj mało na Ebro, bo was wyjedli wszyscy. Zobaczcie, jaki ładny pasiak. Widzicie? Widzicie te pasy takie, te grube, takie duże, grube łuski ma. Ma ich mniej. I takie ładne łuski, nie? Zobaczcie, jaki ładny karpiorek. O, ma jakieś 4 kilo. Coś koło tego. Ale podobają mi się te jego łuski, nie? Są tutaj większe takie też karpie, ale no nie wiem, co 20 minut mam jakieś branie, nie? Już przysypiałem sobie znowu, a tu o, następny. Zdążyłem zarzucić, nie? Ładny, ładny jesteś, misiek. Fajny. Idziemy z tobą do wody, gościu. Nie będę cię męczył. Bo ty jesteś bardzo ładny karp. Idź sobie. Rośnij i przyprowadź coś większego.
Wody trochę. Wody. Leży sobie pod wodą, on trochę oddycha pod wodą. No idź. Już? Odpocząłeś? Ale pięknie sobie poszedł. Dzięki ci, panie. Piękna rybka, piękna. Podobają mi się te rybki. Mamy karpiora około 12, coś takiego kilo. Może i nawet i lepiej. Ahora para abajo, así. <laughs> Buen color tiene, ¿eh?
Sí.
Así la cola, joder. A las piedras, así. Czego tylko można chcieć od życia, zobaczcie. Deszcz konkretny, teraz wali, ryby są, trzeba się wykąpać trochę, burzę mamy, ale piękna pogoda za to. Zobaczcie, jak pięknie pada deszcz, karpie są, to jest najważniejsze. Piękny deszczyk, zimny, fajny, mieliśmy 37 stopni dzisiaj. Aż w końcu przyszło trochę deszczu. Dzisiaj mamy niedzielę, godzina jest koło 20 już, albo nawet i po. Ostatnia nocka deszczowa.
Poniedziałek, godzina 6 rano, wpada do mnie kolega. No i obudził i tak dalej, no ale to dobrze, zmieniłem zestawy. 15 minut, pam, branie. Zerwane przez jedną wędkę. Później znowu 15 minut, branie. Znowu przez wędkę straciłem rybę, bo się wplątała w drugą. I pozostałem tylko przy jednym kiju. Bo dzisiaj się już zawijamy. Mamy spadek ciśnienia i wszystkiego w ogóle. Pogoda się pogorszyła. Ale siedzimy, czekamy dalej. No. Teraz próbuję na jedną wędkę zobaczyć, co to z tego wyniknie. Czy go złowię, tego karpia, czy nie. Ale dwa brania fajne, potężne i dwa zmarnowane.